Witam wszystkich serdecznie, Maciej Górski. Mam taką przyjemność, zostałem zaproszony do współtworzenia programu na kursie pierwszym, tak naprawdę historycznym kursie instruktorów rekreacji ruchowej MMA w Polsce. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawa inicjatywa i bardzo fajna, ponieważ trenerów mamy dużo, dyscyplina nam się rozwija, pewnie niedługo będzie w jakikolwiek sposób formowała się czy tam w zrzeszenia, stowarzyszenia. Dobrze jest, żeby kształcić również kadrę przyszłą instruktorską, ponieważ MMA jakby no, zmienia się w sposób niesamowicie szybki i tutaj naprawdę trzeba dużą wiedzę mieć i na bieżąco ją uzupełniać, żeby po prostu rozwijać się i móc zachęcić ludzi do trenowania. Nie wystarczy, jak wiadomo, w prowadzeniu zajęć wiedza tylko techniczno-teoretyczna, trzeba mieć też jeszcze ten kunszt metodyczny, czyli całe to zaplecze i przygotowanie. No my w MMA, można powiedzieć, że ja jeszcze się zaliczam do tego pokolenia zawodników byłych i ewentualnych trenerów jako pionierzy. Braliśmy metodykę z różnych innych dyscyplin i przekładaliśmy to na ćwiczenia i formy ćwiczeń, jakie można wykorzystać w mieszanych sztukach walki. Część się da, część trzeba troszeczkę udoskonalić, zmodyfikować i wtedy dopiero dążyć do tego, żeby wykonywać, jakby przełożyć tą metodykę na ćwiczenia do MMA. Aczkolwiek no, jeśli chodzi o mnie, to ja tą pracę wykonuję od kilku lat, jeśli chodzi o, nazwijmy to sobie takie badanie, tak, mówiąc ładnym słowem, czyli sprawdzanie tego, co działa, jak ludzi uczyć, w jaki sposób i co do nich dociera i co jest skuteczne. No bo odwieczne pytanie teraz wszystkich instruktorów, takie, które mogą sobie zadawać, to czego uczyć najpierw? Stójki, parteru, zapasów, czy łączyć wszystkie elementy, czy uczyć ich rozdzielnie? Myślę, że na to pytanie odpowie za kilka lat jeszcze dyscyplina, jak ona się bardzo mocno zakorzeni i uformuje, czyli ile technik, ile procent technik zapaśniczych jest potrzebnych w MMA, ile procent technik bokserskich, ile procent technik uderzanych, jeśli chodzi o kopnięcia z różnych systemów, w różnych formach wykonywanych, czy to z karate, muay thai, kickboxingu i tak dalej, i tak dalej. Można sobie, czy tam taekwondo, można sobie tutaj to rozwijać i udoskonalać. Idea bardzo fajna, myślę, że to jest nie pierwszy kurs, myślę, że też odbywa się z sukcesem, ponieważ na pierwszych zajęciach mamy tam ponad 20 osób, około 25-26 osób. W związku z tym jest ok. I myślę, że każdy następny kurs będzie przynosił nam więcej ludzi, bo zainteresowanie jest ogromne.
Czego dokładnie uczysz na tym kursie? Czym ty się zajmujesz?
Mhm. No więc jeśli chodzi o mnie, to poza pokazywaniem jakby, może nie pokazywaniem technik, ale ja sobie postawiłem taką główną ideę, w związku z tym, że mnie kiedyś tego jakby dobrze nauczono i próbuję to przelewać również na swoje różne inne zajęcia szkoleniowe w życiu, czyli na metodyce.